Kto nie jest ze mną, jest przeciwko mnie, a kto nie zbiera ze mną, rozprasza. Gdy duch nieczysty opuści człowieka, błąka się po miejscach bezwodnych, szukając spoczynku. A gdy go nie znajduje, mówi: wrócę do swego domu, skąd wyszedłem. Przychodzi i zastaje go wymiecionym i przyozdobionym. Wtedy idzie i bierze 7 innych duchów, złośliwszych niż on sam. Wchodzą i mieszkają tam. I staje się późniejszy stan owego człowieka gorszy niż poprzedni. Dziś obchodzimy wspomnienie Najświętszej Maryi Panny, Królowej Różańca Świętego, Świętość Różańca Świętego, na pamiątkę bitwy pod Lepanto w 1571 roku, kiedy to muzułmanie chcieli napaść na Europę i papież ówczesny prosi cały chrześcijański świat o modlitwę Różańca Świętego. Ma też pewną wizję obecności Maryi na polu bitwy i cudownie chrześcijańskie zwycięstwo. I to jest taki wielki symbol tego, czym jest nasze życie, czym jest modlitwa, zwłaszcza modlitwa Różańca Świętego, że nasze życie jest taką walką ze złym duchem, tak jak dziś słyszymy w Ewangelii, walka ze złym duchem, zwycięstwo nad złym duchem, ale też pewnym zagospodarowaniem miejsca, żeby zły duch nie miał miejsca, gdzie zatrzymać się, żeby nie miał miejsca, gdzie pozostać w naszym życiu. Zapełniamy to miejsce modlitwą. Czytamy, gdy mocarz uzbrojony strzeże swego dworu, bezpieczne jest jego mienie, lecz gdy mocniejszy od niego nadejdzie, pokona go, zabierze wszystko broń jego, na której polegał, i łupy jego rozda. Jaką my mamy broń? Jaką mamy broń przeciw złego ducha? Broń to jest właśnie różaniec, to jest modlitwa, to jest to, że my modlimy się, przebywamy z Panem Bogiem. Warto, żebyśmy rozwijali tę pobożność maryjną, tę pobożność różańcową, żebyśmy więcej się modlili modlitwą Świętego Różańca Świętego, żebyśmy przede wszystkim, kiedy jest taka duchowa walka, kiedy jest walka ze złym duchem, z jego jakimiś pokusami, z jego jakimś działaniem, widzimy, gdzieś słyszymy, trochę się podłamujemy, że ten zły duch tak zwycięża, tak dużo zwycięstw odnosi, żeby tą bronią, którą walczymy ze złym duchem, był Różaniec Święty, żeby rodziny się zbierały razem, rodzina się zbiera razem na modlitwie, chociaż dziesiątek różańca, może i więcej, żeby każdy z nas modlił się. I to jest taka modlitwa, która też uczy takiego przebywania na modlitwie. Jeśli weźmiemy dzisiejsze czytania, które nie są czytaniami z dnia, czytaniami ze wspomnienia, tam będzie właśnie ten w pierwszym czytaniu opis Oczekiwania na zesłanie Ducha Świętego, kiedy apostołowie wraz z Maryją przebywali na modlitwie, trwali na modlitwie, trwali na modlitwie. To trwanie na modlitwie, że modlitwa to jest nie tylko coś, co my musimy odmówić, albo odmówić sobie modlitwę, albo odmówić modlitwę, ale żeby modlitwa była trwaniem, trwaniem przed Panem Bogiem, trwaniem na modlitwie. Właśnie różaniec nas tego uczy, że my trwamy na modlitwie, że to jest jakiś czas, że my coś powtarzamy, że to jest coś, co wchodzi jak oddech w nasze życie, że później kończy się różaniec, a my dalej żyjemy tymi słowami, tymi myślami, tą kontemplacją i idziemy dalej w nasze życie, żeby to nasze życie było przepełnione tym trwaniem na modlitwie. Ja coś robię i zwracam się do Pana Boga, jakieś akty strzeliste. Panie, dziękuję Ci, Panie, kocham Cię, ufam Tobie. Zwracamy się też przez wstawiennictwo Maryi. Spróbujmy dziś tak przeżyć ten dzień. Po pierwsze to, żeby pomodlić się różańcem, może zebrać rodzinę i pomodlić się wspólnie. A po drugie trwać na modlitwie, trwać w życiu, żeby to życie było przesycone, napełnione modlitwą. I to jest nasza broń przeciw atakom złego ducha. I oby to zwycięstwo Jezusa nad złym duchem powtarzało się ciągle, nieustannie w naszym życiu. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Pozdrawiam serdecznie z Panem Bogiem.